Jestem introwertykiem. Od zawsze czułam, że świat wokół mnie jest głośny. Czasem za głośny. Pełen narzuconych ról, presji i oczekiwań, które nie pasowały do mojego charakteru. Jako introwertyczka wolałam raczej stać trochę z boku, w ciszy, w przestrzeni, gdzie mogłam być sobą i nikomu nie przeszkadzać. Z biegiem lat nauczyłam się, że nie każdy szanuje moją ciszę. Zdarzało się, że kiedy otworzyłam serce, ktoś próbował to wykorzystać, osaczyć mnie, zabrać wolność, narzucić swoje zdanie i kontrolować. A ja nie potrafię żyć w takiej klatce. Wiem, że prawdziwa relacja nie rodzi się z kontroli, ale z wolności. Dlatego chyba zawsze szukałam ludzi podobnych do mnie i całe szczęście trafiałam na takich. Takich, którzy potrafią zostawić przestrzeń, którzy nie zmuszają do przyjęcia ich punktu widzenia, ale raczej pozwalają patrzeć wspólnie z dwóch różnych stron i szukać tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Nie zasypują wiadomościami, nie dręczą telefonami, ale na ich cichą obecność zawsze możesz liczyć. To właśnie przy takich ludziach czuję, że mogę być naprawdę sobą, że mogę się rozwijać, że moja wrażliwość nie jest ciężarem, tylko siłą. Bo najgłębsze relacje rodzą się nie tam, gdzie ktoś chce mnie zmienić, ale tam, gdzie pozwala mi być sobą i rozwijać się, ubogacać wzajemną więzią. Do przyjaźni zdolny jest tylko ten, kto nie kontroluje, nie osacza, ale towarzyszy i daje poczucie, że możesz na niego liczyć, że wolność nie jest luksusem, ale prawem serca. Pisanie i malowanie od zawsze były moją drogą ucieczki, ale też moim językiem, wszystkim, co miałam. Światem, w którym mogłam się wyrażać, kiedy brakowało mi słów, albo kiedy nie było nikogo, kto by chciał słuchać. Od kiedy pamiętam, to ja byłam tą słuchającą. Ale nikt nie pytał, co chciałabym powiedzieć o sobie. Sztuka i rękodzieło, skupienie i powolne działanie nauczyły mnie, że introwertyzm to nie wada, ale sposób patrzenia na rzeczywistość głębiej i uważniej. I choć dzieciństwo nie dało mi poczucia bezpieczeństwa ani wsparcia, to nauczyło mnie jednego, że warto iść mimo upadków, liczyć na siebie i tych naprawdę zaufanych ludzi, z którymi może nie wiążą cię więzy krwi, ale więzy duszy.
Warto szukać swojego miejsca, nawet jeśli jest inne od tego, co wybiera większość. Bo dla mnie prawdziwe życie to nie bycie w centrum uwagi, lecz możliwość bycia sobą w świecie, który czasem jest za szybki i zbyt gwałtowny. A ja nie chcę takiego życia. Nie chcę być miliarderką. Chcę tylko spokojnego miejsca, w którym mogłabym żyć blisko natury. Dziś wiem, że moja droga nie polega na dostosowywaniu się do cudzych oczekiwań. Polega na tworzeniu relacji i przestrzeni, gdzie cisza, wolność i wzajemny szacunek są wartością. To tam naprawdę oddycham. To tam jestem sobą. Dziś wiem, że moje miejsce nie jest w centrum zgiełku. Moje miejsce jest tam, gdzie mogę być sobą i zapraszać tych, którzy rozumieją, że relacja jest wtedy, gdy potrafisz milczeć przy kimś bez wstydu i zażenowania.